Cześć! Zastanawiacie się może, ile kosztuje skuter 125 na większych kołach 16-14, 2018 rok, lekko używany, z małym przebiegiem, który jest kupiony w naszym salonie i jeździł tylko i był w rękach jednego właściciela. Opowiadam w dalszej części materiału. Właśnie odebraliśmy od klienta w komis SYM Symphony 125 GT. Świetny pojazd, ponieważ zobaczcie, na kołach 16-calowych, na podwyższonym jakby zawieszeniu, 16 tył, 16 przód. Przejechane ma tylko 3150 km. Mocy to ma 13 koni, zrywny niesamowicie, pali około 2,5 litra na 100 km. Na wyposażeniu ma kufer, wszystko montowane u nas. Na wyposażeniu ma również dwa kaski, rękawice, przypominacz na blokadę na tarczę hamulcową oraz samą tarczę hamulcową. Koszt takiego skuterka, który będzie idealny do dojazdy do pracy, na duże miasto, na mniejsze miasto, na dojazdy również poza miastem z prędkością około 110-120 km na godzinę, to ten SYM jest w świetnym stanie. Na pewno by trzeba było wymienić olej w nim, świecę, zrobić taki przegląd przedsezonowy, 390 zł i naprawdę będziecie mieć świetnego skuterka za, przypomnę, 899 zł plus dostawa. Na oponach CST można zobaczyć sobie, w jakim są stanie te opony. Bardzo mało jeżdżony skuter, więc myślę, że naprawdę mega fajna oferta i pewnie się sprzeda, zanim to wystawimy. A zastanawiacie się, jak on chodzi? Już go odpalamy. Zobaczcie. Naciśniemy sobie hamulec. I słyszycie? Bardzo cichy tłumiczek, wszystko jest naprawdę zdrowe, bardzo fajnie się nim będzie jeździło. Dużo miejsca jest na nogi, przy moim wzroście 187 cm bez problemu się mieszczę. Przy pełnym skręcie mamy jeszcze dużo luzu na nogi. No mega fajna opcja, idealny właśnie na szybkie przemieszczenie się, a jest bardzo dynamiczny. Jedziemy i teraz pokażę Wam, jak on przyspiesza. To było pod dużą górkę, a teraz zobaczymy, jak to leci z górki.
I słuchajcie, Symy to są świetne pojazdy, nie chińskie, tylko z Tajwanu najprawdopodobniej. Świetna jakość, nic nie trzeszczy, plastiki w bardzo dobrym stanie, zawieszenie bardzo ładnie pracuje, no i duży plus tych dużych kół. Teraz już takich skuterków raczej się nie robi. Jest Kymco chyba Agility, z tego co pamiętam, ale one nie cieszą się, nie wiem dlaczego, dużą popularnością. Ten pojazd 8199, telefon w opisie do tego filmiku. Dzięki wielkie za uwagę, wbijajcie i obserwujcie po więcej.